Wydaje się nam, że wiemy, czym jest czas. Dopóki istniejemy, dopóki żyjemy w czasie, jesteśmy z nim za pan brat i on jest naszym domem. Nie wyobrażamy sobie istnienia poza czasem. Jednak z chwilą, kiedy zaczynamy się nad nim zastanawiać, napotykamy na trudności, których chyba nikt nie wyraził tak dobitnie lakonicznie jak święty Augustyn. Czymże jest więc czas? Jeśli nikt mnie o to nie pyta, wiem. Jeśli pytającemu usiłuję wytłumaczyć, nie wiem. Czyż to nie dziwne, że coś tak powszedniego jak czas jest tak zagadkowe? Kiedy zaczynamy zagłębiać się w jego istotę, wchodzimy w samo serce tajemnicy. Dziś przedstawię Wam książkę autora, który gościł już na naszych łamach. Wilfrid Stinissen, bo o nim tu mowa, to szwedzki karmelita, którego książki, konferencje są znane w całej Skandynawii. Choć Szwecja jest krajem mocno zlaicyzowanym i w większości protestanckim, to ten katolicki ksiądz zrobił w tym kraju ogromną karierę wydawniczą. Jego publikacje poświęcone są w większości życiu wewnętrznemu człowieka. Polski czytelnik może zapoznać się z jego twórczością dzięki wydawnictwu poznańskiemu Dominikanów w drodze. Na stronie internetowej wydawnictwa, wpisując nazwisko autora, znajdziecie wiele jego książek oraz konferencji. Niestety, ta, którą trzymam w rękach, jest na tej stronie niedostępna, ale liczę na Waszą kreatywność poszukiwania, pod warunkiem, że przekonam Was do jej przeczytania. Wieczność pośrodku czasu to tytuł książki, który chciałem Wam dzisiaj przedstawić. Czyli będziemy rozmawiać o czasie i wieczności. Autor tej pozycji patrzy na czas trochę z innej perspektywy niż współczesny człowiek. Posłuchajmy. Istnieje królewska droga dla tego, kto pragnie dosiągnąć wieczności w czasie. Jest nią modlitwa. Ona kieruje nas bezpośrednio do Boga. Wiemy, że w nim przyszłość i przeszłość łączą się w wieczne teraz. Otwierać się na Boga to otwierać się na wieczność. Czy naprawdę podczas modlitwy otwieramy się na Boga?
Jest taki sposób modlenia się, kiedy nie opuszczamy naszego więzienia, a jedynie prosimy Boga, aby uczynił to nasze więzienie nieco wygodniejszym. Dopóki modlitwa ogranicza się do próśb o pieniądze, karierę, wyższe stanowiska, dopóty nie mamy szans na znalezienie się w wieczności. To prawda, że Jezus uczy nas modlitwy o chleb powszedni, ale zanim w modlitwie pańskiej dojdziemy do tego miejsca, prosimy o przyjście Jego Królestwa i spełnienie się Jego woli. Sam Jezus nadaje modlitwie o chleb powszedni podporządkowane miejsce. Modlimy się jej słowami nie z obawy, że nie starczy nam chleba, ale chcąc napomnieć samych siebie, że we wszystkim jesteśmy zależni od naszego Ojca w niebie. Czynić postępy w modlitwie to modlić się o coraz bardziej istotne sprawy. Nie troszcie się więc zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić, czym będziemy się przyodziewać, bo o to wszystko poganie zabiegają. Przecież Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Koniec cytatu. Szwedzki karmelita genialnie wprowadza czytelnika w tajemnicę spotkania trzech czasów: przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Jak zachodzą na siebie i wzajemnie się przenikają, ukazując czwarty wymiar, którym jest wieczność. Zdumiewające jest też to, jak bardzo praktyczne wnioski wysnuwa autor z tego faktu spotkania czasu i wieczności w naszym życiu codziennym. Posłuchajmy. W większości jesteśmy spięci, zestresowani. Możliwe, że brak nam świadomości własnych napięć. Możemy uczynić tutaj pewne porównania do świadomości grzechu. Wielu chrześcijan nie uświadamia sobie rozmiarów swego egoizmu, ale z chwilą, gdy na serio zaczynają szukać Boga, ich egoizm wychodzi na jaw. Jest większy niż sądzili. Może się wydawać przepaścią nie do pokonania. Podobnie dzieje się z naszymi napięciami. Dopiero kiedy zaczynamy nad nimi pracować, uświadamiamy sobie, jakie są głębokie i niewzruszone. Dlaczego jest ważne, abyśmy uczynili coś ze swymi napięciami? Ponieważ patrząc głębiej, każde napięcie jest egzystencjalnym brakiem otwartości. Otwórz się, mówi Jezus. Podobnie jak krew chce płynąć w naszych żyłach i tętnice swobodnie i bez przeszkód, a powietrze chce napełniać płuca, zaopatrując tlen cały organizm, tak życie Boże zamieszkujące w centrum naszej duszy chce wypełnić całą naszą istotę i pobudzić nasze siły.
Będąc napięci, hamujemy nie tylko przepływ krwi i oddech, ale również trudniej nam przyjmować miłość Bożą. Człowiek stanowi jedność. Nasza fizyczna postać wyraża, kim jesteśmy. Napięcie wskazuje zazwyczaj na brak zawierzenia. Może nie zaakceptowaliśmy w pełni naszych bolesnych doświadczeń, ale je stłumiliśmy. Nie powiedzieliśmy jeszcze całym sercem tak rzeczywistości życiu Bogu. Może na swój sposób chcemy przeprowadzić własne plany, nie uwzględniając ani czasu, ani swoich sił. Zawierzając, otwieramy to, co jest zamknięte. Mówimy tak zamiast nie. To, co psychologowie nazywają akceptacją, my chrześcijanie nazywamy zawierzeniem. Nie tylko akceptujemy rzeczywistość, ale zawierzamy ją komuś drugiemu, Bogu i Jego miłości. Istnieje modlitwa zawierzenia angażująca całą naszą istotę. Staje się ona niezwykle konkretna, ponieważ pozwala, aby i ciało w niej uczestniczyło. Ciało ma prawo modlić się na swój sposób, systematycznie odchodząc od swych napięć, wyrażając Bogu swoje tak. Koniec cytatu. Jest oczywiste, że nasze życie jest pełne napięć. Doświadczamy tego na co dzień. W książce autor podaje powody, dlaczego tak się dzieje. Egoizm, brak zawierzenia, wygórowane ambicje i najważniejsze, że nie staramy się żyć własnym rytmem. Posłuchajmy jeszcze. Skąd możemy wiedzieć, że znaleźliśmy nasz własny, indywidualny rytm? Istnieje wyraźne kryterium. Praca przestaje być ciężarem i staje się niemal zabawą. Jeżeli wieczorem jesteś całkiem wypompowanym, a praca staje się ciężką powinnością, to jasne jest, że nie podążamy we własnym rytmie. Kiedy kierujemy się własnym rytmem, praca staje się radością. Weźmy przykładowo zwyczajne pisanie na maszynie. Kiedy piszę za szybko, to na pewno wykonam wiele nieprawidłowych uderzeń, a to staje się źródłem nieustającej irytacji. Ponieważ błąd trzeba poprawić, cała praca automatycznie idzie wolniej niż wówczas, gdybym się nie spieszył. Natomiast kiedy piszę wolno, zgodnie z własnym rytmem, maszyna staje się niczym instrument muzyczny. Nie męczy pisanie. Idzie szybciej, to tak jakby zabawa klawiaturą. Może nawet dojść do tego, że wydaje się, iż ona sama wytwarza myśli. Tekst pisze się sam.
Koniec cytatu. Jeśli ktoś z Was po całym dniu stwierdza, że jest, jak mawia autor, wypompowany, to polecam wrócić do tego fragmentu dotyczącego rytmu naszego życia. Stara zasada mówi: spiesz się powoli. Do tej pory mówiliśmy więcej o czasie niż o wieczności. Jeden z ostatnich rozdziałów poświęcony jest temu, aby zobrazować czytelnikowi, czym jest wieczność dla Boga i dla człowieka. Posłuchajmy. Wielu ludziom wieczność kojarzy się z nudą. W nieruchomym teraz nie ma miejsca na ciekawe odkrycia. Tacy ludzie mają często trudności z obietnicą nieba. Jak można być szczęśliwym w niebie, gdzie przez całą wieczność niczego innego się nie robi, tylko wyśpiewuje święty, święty, święty? Czy ta potrzeba ruchu i zmian nie ma jednak swego źródła w tym, że jesteśmy niezaspokojeni? Że ciągle nam czegoś brakuje? Kiedy wszelkie tęsknoty są zaspokojone i wszystkie potrzeby spełnione, do niczego nowego już się nie dąży. Właśnie dlatego, że Bóg jest wieczny, jest On przepełniony pokojem i ciszą. W spotkaniu z Nim nabywamy prawa do zasmakowania odrobiny wieczności, a potrzeby czasu już nas nie interesują. Mówimy wtedy: kogo prócz Ciebie mam w niebie? Gdy jestem z Tobą, nie cieszy mnie ziemia. Czyli żadne z tych ograniczonych satysfakcji, jakie może dać czas. Ponieważ wielokrotnie modlimy się za zmarłych słowami wieczny odpoczynek racz im dać Panie, mamy tendencję, by odpoczynek i pokój kojarzyć ze śmiercią. Jednak odpoczynek w Bogu nie jest odpoczynkiem śmierci, jest pełnią harmonii życia. To, co nazywa się modlitwą odpocznienia, polega na tym, że przez chwilę mamy prawo zasmakować tej wieczności, w której nie ma żadnego niezadowolenia. To dość trudne, żyjąc tu na ziemi, w płynącym czasie odkryć wieczność, czyli wyobrazić sobie, że czasu nie ma, że po prostu się zatrzymał. Dlatego ostatni cytat będzie podsumowaniem całej książki i próbą odpowiedzi na pytanie, czym dla człowieka jest wieczność pośrodku czasu.
W Chrystusie wieczność i czas tworzą pełną jedność. Bóg, który żyje tamtą stroną czasu, wchodzi w naszą ludzką historię. Zostaje związany czasem, nie przestając być Bogiem. Pokazuje nam, że wbrew wszelkim oczekiwaniom nie jest niemożliwe dla Boga, aby żył w czasie, a przede wszystkim, że nie jest niemożliwe dla człowieka, aby żył w wieczności. Odkrywa zapomnianą tajemnicę, którą nosimy w sobie, że nasze wnętrze jest bramą do wieczności. Im bardziej upodobniamy się do Chrystusa, tym szerzej ta brama otworzy się już w tej rzeczywistości.